O, siemanko! Cześć, ja jestem Paweł Malinowski i dzisiaj jestem w Jastrzębiej Górze razem z Miss Agą oraz Martyną Zabawą. Będziemy kupowali kule z automatów. A jeśli chcecie drugą część filmu z kulek z automatów, to zostawcie 30 tysięcy łapek w górę, szybko idziemy kupować kulki! Tutaj mamy takie automaty, które wyglądają jak kurki do prysznica, ale zamiast wody będą lecieć chińskie plastiki. Potrzebuję pomocy, bo tutaj nie mogę tego piątaka tak włożyć od razu. Przekręć. O, dziękuję za pomoc. I lecimy, lecimy. Co mi się wylosuje, to się dowiecie później. Mam to. Chodź tutaj. Dobra, i kolejną teraz. Kręć się, kręć, chiński plastiku, leć do mnie. Martyna Zabawa pomoże mi to wyciągnąć tutaj. Dziękuję bardzo. Lecimy dalej. W bocznej alei znaleźliśmy kolejne piękne automaty. A jeszcze zostało parę monet, więc zobaczcie sobie, co tam jest. Gili, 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 gili. Chodź, squishy, zapraszam do mnie.
Biżuteria coś dla ciebie.
To coś dla mnie, chyba wezmę aż dwie, wiesz?
No, weź dwie.
Nie, wiesz co, Aga, namówiłaś mnie, wezmę trzy jednak.
Ale będziesz miał taką minę jak ta pani tutaj.
Naszyjnik, bransoletka, pierścionek, oby wszystko mi się trafiło. Teraz podwójne kupowanie, uwaga. Po pierwszy wypad squishy, a drugi kaktus. Kolejne maszyny znalezione, niestety kilka z nich to powtórki, jednakże są też takie, co jest tutaj nowego, bo nie pamiętam, Dizonaury są nowe. Oj, oj, zapomniałem, że trzeba pieniążek włożyć. Ale tam skaczą za automatami, jednakże mnie interesują tylko automaty, dawaj to za darmo, oddawaj Stevie. Wezmę dwa takie, o, piękne squishy, ale już mam na pewno My Little Pony i jakieś amulety, smocze amulety z bestią oraz breloczki z jednorożcami, chociaż to mi wygląda jak te z niespodzianek 5 wisiorki, no ale przekonamy się, przekonamy się. Chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. I jeszcze wezmę chyba podróby Lego Friends, a może za 2 złote będą oryginalne figurki. Nie, po prostu chcę się przekonać, czy będą, wiecie, takie jak z Chińczyka, czy może jakieś mega, hiper lepsze niż prawdziwe Lego. Nie no dobra, to jest niemożliwe.
To jest możliwe, Paweł, musisz tylko uwierzyć w siłę przyjaźni. Dokładnie, Paweł, uwierz w siłę przyjaźni, a wszystko może być prawdą.
Skoro tak mówią, to może tak jest. Już miałem nadzieję, że to koniec. Już chciałem wracać do domu i otwierać te piękne kule, ale trafiliśmy na taki obszar, gdzie dużo tych automatów, a mi jeszcze zostało trochę drobniaków. No i tak myślę sobie, że nie wiem, świecące sznurówki może kupię, tatuaży, albo trzymajkę do telefonu.
Bomba śmierdziuchowa, to jest coś, co potrzebuję, na pewno.
Każdy tego potrzebuje w swoim domu.
Miss Aga właśnie przyniosła kolejną dostawę drobnych i tak, czego nie mam jeszcze? Na pewno nie mam tatuaża, zrobię sobie kolejną dziarę, bo już mi się ta znudziła. Muszę ją odkleić i sobie nową przykleję. Cała torba wypchana kapsułami aż po brzegi. Nie pamiętam, co brałem, czego nie brałem. Pokemona teraz wezmę. Oby mi się trafił Pikachu. Trzymajcie wszyscy kciuki, żeby trafił się Pikachu. Jest Pikachu!
Skąd wiesz? To wcale nie musi być Pikachu.
Nieważne.
Ważne, że jest fajna kula!
<laughs> Fajne, że jest ważna kula, bo popatrzcie, bo może ci się trafić Pokeball albo taka zwykła plastikowa. Fuj, fuj, a ja mam Pokebola, więc jest okej. I jeszcze słodkiego lemura może. Dobra, mam. I myślę, że potrzebuję jakiejś biżuterii, bo tak wiecie, z gołymi rękoma.
Paweł!
No, ja potrzebuję chyba.
Ale chyba dla mnie, tak?
Nie, dla siebie jakiś sygnet taki męski.
Ale to...
Ale będę nosił, ale będę miał respekt na dzielnicy, jak raperzy. Jeszcze jeden i jeszcze raz.
Paweł, ile ty bierzesz tej biżuterii? Więcej niż baba.
No bo ja właśnie potrzebuję.
Weź się, ogarnij.
O co chodzi? Pierwsza różowa, bardzo męska kula, Super Wings. Kto zna tę bajkę, ten zostawia stopę w górę, szybko stopę w górę, teraz zostawia. I przepraszam bardzo, muszę zdjąć tą folię, bo nic tutaj nie widzę w środku. Co to jest za zabawka w ogóle? Czy to jest gwizdek? Czy ty umiesz gwizdać, Pepo? Kto widział ten odcinek, ten zostawia stopę w górę, stopę w górę. Nie, to jest latarka palczasta. Spójrzcie na to. Zakładam latarkę na palec. Zobaczcie, jaka dyskoteka. Uuu, teraz wszyscy tańczymy. Tany, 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 tany. Dobra, wystarczy tych tańców. Widzę, że ta kula ma taką dziurę, która chyba jest na monety, więc to jest taka kula skarbonka. Świetna sprawa. A zobaczmy jeszcze, jakie gadżety z gry, z bajki Super Wings można trafić. No super! Różne chińskie plastiki, które świecą. A jak ktoś nie wie, co to jest Super Wings, to są samoloty z buzią i z uśmiechem. Wszystkie się bardzo cieszą. Teraz dla kontrastu taka malutka tyci tyci kula. A w tyci tyci kuli <gasps> pierścionek zaręczynowy dla Martyny Zabawy. Ale fajnie, za jedyną złotówkę mam pierścionek zaręczynowy, a wiecie, normalnie kosztują po 1000 złotych albo i więcej. Martyna, mam coś dla ciebie!
Już idę!
Mam nadzieję, że widzieliście odcinek właśnie u Martyny oraz u Agnieszki, bo jeśli nie, to radzę nadrobić. A teraz otwieram najbrzydszą kulę, jaką w ogóle tutaj chyba mam. I w niej jest złoty patyk? Przepraszam bardzo, ale co to ma być? Nie no, ej, serio, bo się teraz zdenerwowałem. Czy ta kula jest wybrakowana? Błagam, jak ktoś wie, o co chodzi, to niech mi pomoże, bo ja nie wiem, o co chodzi. Mam tutaj po prostu, no, złoty metalowy patyk. Świetna zabawka. Koniecznie zostaw subskrypcję, bo jeśli ten film zbierze 30 tysięcy łapek w górę, to kupię wam wszystkim donata. Żartuję, nagram wtedy drugi odcinek z kul z automatów, a drugi będzie jeszcze bardziej wyposażony w więcej kul, bo tutaj mam, nie wiem, no nie chciałem wydać, wiecie, jakoś tam milion złotych. Po prostu, no, chciałem troszeczkę tylko wydać, a to jest chyba... Ojej, to jest donat squishy. Czekajcie, zobaczę, czy on pachnie.
Słuchajcie, to tak śmierdzi, jakby, nie wiem, leżało w tej kuli z automatami jakieś milion lat i czekało właśnie na mnie. Ale powiem wam, że tak z daleka to całkiem, całkiem, nawet jakbym nie wiedział, że to jest squishy śmierdziel, to bym po prostu to zjadł, jakby to na talerzyku jadło, to bym zjadł to, jakby leżało na talerzyku. Jak obejrzysz cały film, calutki, to daj znać, które kule według ciebie są najlepsze, który automat najbardziej się opłacał. Czy to jest waran z Komodo? Mega droga jaszczurka za 1000 złotych?
Nie, Paweł, jestem tylko plastikową jaszczurką za 2 złote, która nie robi zupełnie nic, tylko leży i wygląda.
No rób coś, nie leż tylko i nie wyglądaj. Elo!
Paweł, ale mam też super umiejętności.
Jakie jaszczurko?
Robienie ludzi w bambuko. Ho!
No to muszę przyznać, że ja się dałem zrobić tej jaszczurce w bambuko, ponieważ kupiłem ją z myślą, ojejku, z myślą, że będzie rosła w wodzie, a nie tylko tam, wiecie, jakaś tam jaszczurka leżąca plastikowa. Kucyku, już lecę ci na pomoc, czemu nie chcesz wyjść z tej torby? Pomocy, Syrenko Arielko, daj nóż! Syrenko Arielko, czekamy na ciebie! Syrenka Arielka chyba <laughs> kogoś operuje, więc muszę poradzić sobie sam. Poradziłem sobie sam zębami. Uratowałem tego konika z plastikowego worka, bo już się dusiła. Czy taka postać w ogóle jest w bajce My Little Pony? Czy ona miała taką wąską głowę? Zobaczcie, wygląda jakoś dziwnie. Jeśli ktoś wie, czy właśnie taki kunik występował w tej bajce, bo ja oglądałem tylko kilka odcinków, to napisać mi. Mi się wydaje, że to jest podróba kucyka pony, która je opony i właśnie wygląda tak, jak wygląda. Tu jest napisane figurka konika, a dobrze wiemy, że w My Little Pony to były jednorożce, a nie żadne koniki. Bardzo dużo miałem tych dużych kul. Myślałem, że większość to będę miał... O nie! Czy tutaj popełnił ktoś morderstwo jakieś w tym automacie? Co to ma być? Czy to jest czyjś paluch? To jest sprawa dla youtubera. Muszę tylko otworzyć to i zobaczyć, czy to są jakieś DNA tutaj. Nie, dobra, już się przestraszyłem, że to jest czyjś paluch. Zobaczcie, jak wam się podoba mój nowy paluch? Jestem teraz Paweł Sześciopalczasty. Mogę teraz dawać dwa kciuki w górę pod filmami youtuberów, ale czad! Teraz jakaś mikro tutaj taka piękna, różowa. Co jest? Co jest grane? Co to ma być? Przepraszam bardzo, czy to już koniec? Nie, czekajcie, to się jeszcze otwiera. Już O nie, zepsułem! To powinienem wsadzić do <gasps> To był ten dinozaur, który rośnie! Cholipka! Teraz zepsułem jajko, już nigdy się nie urodzi, biedny dinozaur będzie zawsze miniaturowym dinozaurem. <gasps> Spójrzcie, ten dinozaur tak się wściekł, że ugryzł mnie w kciuka i przez to mam teraz zarażenie chińskim plastikiem. Jeśli nagram żadnego filmu, to błagam, to zadzwońcie na policję i powiedzcie, co mi się stało. Nie, dobra, żartuję, nie dzwońcie na policję, nawet jak nie będzie filmu, bo mi się nic nie stanie, tak? Raczej chyba. No nie wiem, czy mi się nic nie stanie. Zapytajcie się tego dinozaura słodkiego. I kolejna kula. W kuli tej kryje się...
O tak! Piękny breloczek kunika! Słodkiego kucyka noso. Jednorożca, zobaczcie, chyba przypnę go sobie do kluczy od roweru. A kto oglądał wszystkie filmy, to proszę powiedzieć, czy trafiam jakieś super ekstra zabawki, których nie miały dziewczyny. Bo jeśli trafiam jakiś badziew, to będę płakał. Tutaj widzę rozcząstkowanego kunika kolejnego, więc muszę szybko go poskładać i złożyłem troszkę, powiem wam. Wygląda podejrzany ten konik. To na pewno nie jest konik My Little Pony, tylko raczej jakiś... No nie mam pojęcia, kto to może być. No, to jest raczej konik śmierdziel, któremu dziwnie z oczu patrzy. Powiem wam, mega, mega chciałbym trafić taką bombę śmierdziuchową, bo po prostu, no, my się tymi kulkami podzieliliśmy i nie wiem, czy mi się ona trafi, czy nie. A co to jest? To jest ręka w tatuaże. Wygląda jak skarpeta, jakaś pończocha babci. Ale zobaczmy, zobaczmy, czy będę wyglądał jak z gangu motocyklowego, czy może jak jakiś lamus. Papa, reniferku, papa. No, powiem wam, że należę do gangu gangreniaków. I lecimy dalej otwierać, ale teraz będę gadał takim głosem, bo mam dziary na łapie, takie groźne. Takiego węża, który mówi:
Subskrybuj kanał.
Uuu, chyba wiem, co to jest. To jest ten taki słodki futrzaczek, który pięknie będzie wyglądał, a przynajmniej mam taką nadzieję. Przypomina mi troszkę tego, jak się one nazywały. Tego Fingerlingsa, z którym robiłem dzień decydują instagramowi widzowie o mnie. Właśnie, chodźcie na Instagrama, bo tam będę robił lada moment, widzowie Instagramem dziękują o moim dniu. Znaczy decydują o moim dniu widzowie z Instagrama, więc chodźcie tam szybko. A to jest piękny pan lemur. I chyba on wygrywa z tym kucykiem, breloczkiem, chyba jednak będę tego nosił, zobaczcie. Trochę dziwny ma łeb, taki trochę jak sklep, ale ogólnie okej jest, bo jest bardzo puszysty, taki fluffy, taki o. Zobaczmy, z jakiego kraju jest ten lemur. <gasps> Chiny? Przecież lemury mieszkają tylko na Madagaskarze. Lemurze, kim ty jesteś, ty wstrętny przebierańcu?
Ja jestem sushi.
Pikachu, wybieram cię! Musimy zgładzić świat, przepraszam, to znaczy uratować świat Pokemon. No otwieraj się, Pokebolu. 10 na 10. Jak to się mogło stać? Jak to się mogło stać, że trafił mi się pusty Pokeball? Ja chciałem, żeby tam był Pikachu! Ale wiecie co? Mam chyba pewien pomysł. Po prostu do Pokebola umieszczę pannę Lego Friends, która oczywiście jest z jakiejś firmy, nie wiem, Lele Blocks albo LeBQ. Wszyscy piszą hashtag LeBQ i napisać imię dla tej pani. Ciekawe, czy na samym końcu trafią się jakieś turbo.
Sztosiki! Widzę, że mamy tutaj drugą część ciała. Tym razem jest to dłoń. Dłoń profesora Atomusa, która przypadkowo dostała jeszcze jeden składnik. Związek X. I tak oto powstały atomówki, świadome swej niezwykłej siły. Słodka łapka w górę! Pamiętajcie, żeby zostawić słodką łapkę w górę dla profesora Atomusa. O, zobaczcie, ten kciuk rośnie. Jak zostawiasz łapkę w górę, to on rośnie, rośnie. Ej, spokojnie, nie zostawiaj łapki w górę, bo urwie ten kciuk. Spokojnie, spokojnie, nic się nie stało tej łapce. Powiem wam, że ona wygląda naprawdę jak prawdziwa dłoń. No przecież normalne palce też się tak rozciągają, <laughs> prawda? Zobaczcie. Uwaga. Jakiś mega sztos tutaj, jakiś mega sztosik, jakieś takie grzechocące. Serio? Dostałem sztuczne plastikowe muszelki? Nie no, muszę to mamie pokazać, bo mi się wydaje, że to są sztuczne plastikowe muszelki, chociaż grzechoczą jak prawdziwe, no nie wiem, no nie jestem zadowolony w każdym razie, 1 na 10. I teraz mała kula, bo już dawno nie było małej kuli, a w niej... O tak, do zaręczynowego pierścionka dla Martyny Zabawy mam jeszcze kolczyki, złote serca. Ale czad, za złotówkę kupiłem złote, prawdziwe złote kolczyki. Przynajmniej mam nadzieję, że to jest prawdziwe złoto. Chyba pójdę z tym do jubilera i zapytam się, ile to jest warte. Może jakieś 500 złotych, to to odsprzedam i kupię jeszcze więcej plastikowych kulek, o ile zostawicie 20, sorry, 30 tysięcy łapek w górę. Tak, taka była umowa właśnie, taka była umowa. I teraz zielona jak jabłuszko, kula, la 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 la. Ej, wiem co to jest, to jest bałwan z Minecrafta. Czekajcie, czekajcie, złożę to, złożę to. Dawno nie grałem w Minecrafta, ale podejrzewam, <laughs> że nie tak powinien wyglądać bałwan w Minecrafcie. Co to jest, przepraszam bardzo? Połączenie Creepera, mojego taty i bałwana? No nie wydaje mi się, żeby tak wyglądały właśnie minecraftowe stwory. No chyba, że się mylę. Ej, a może właśnie powinienem pograć w Minecrafta niedługo? Co uważacie? Jak będzie dużo komentarzy, że Paweł powinieneś pograć w Minecrafta, Paweł powinieneś pograć w Minecrafta, to wtedy pogram w Minecrafta, okej? Umawiamy się? Bałwan mówi, że się umawiamy. A czy wy się umawiacie z bałwanem i ze mną?
O, proszę, drodzy widzowie, umówcie się z nami na Minecrafta.
Oho, już wiem co to jest. Tak, uwielbiam to. To jest taka bardzo satysfakcjonująca gniotka i powiem wam, najchętniej to ją rozciął i pokazał wam, co jest w środku. Ale to może na kolejnym odcinku, bo niektórzy ludzie, jak coś rozcinam, to piszą: Paweł, nie niszcz zabawek. A ja po prostu nie niszczę zabawek. Ja chcę pokazać wam, jak to wygląda w środku, abyście wy nie musieli niszczyć, wiecie? Więc dajcie mi znać, czy mam na kolejnym odcinku rozciąć tą piękną, satysfakcjonującą gniotkę. I powiem wam, nigdy nie miałem takiej ładnej. Ona jest taka czysta i klarowna, piękna, że aż chyba ją rozetnę teraz. Nie, dobra, poczekam na waszą, po prostu na waszą informację, czy ją rozciąć, czy nie. A gniotka mówi, zostaw suba, albo wszystkie gniotki będą rozcięte już zawsze. Ej, drogi widzu, przypomniało mi się jeszcze, zapraszam cię na TikToka, żebyś dołączył do wężowego gangu.